Oko. Przemierzymy, ile to wychodzi. Już rurę szlifłem, zaraz ją przyniosę. Szlifłem na trzydzieści dwa, powinno być git. Eee, gdzieś tam mi się wydaje, że gdzieś tu, gdzieś nawet tu to siedzi fajnie, nie? Gdzieś tu. Nie wiem, czy nie będzie wystawał za bardzo, ale nie powinien, chociaż tu jest to. Hmm. No wyżej się sklepie młotkiem. Nie no jak, no nie może być tak nisko, no bo przecież pokrywa to jest rozrząd, poniżej rozrządu, no. Dobra, jeszcze musimy znaleźć miejsce na to. Myślę, że odmę. Odmę w sumie byśmy mogli zrobić w lewo, żeby szła do filtra. Moglibyśmy w rurze to zrobić, albo tu po prostu tylko. Nie, gdzieś tu po prostu odmę. Mogłaby być tu odma, albo ją przenieść tu, nie? Chociaż tu też musimy czujnik wsadzić. To wszystko czujnik będzie się brudził, będzie się syfić w tym przepływka. Wszystko, więc najlepiej byłoby gdzieś chyba tu, nie? Dobra. Ile tu będzie wchodzić tego prostego? Tego prostego wchodzi gdzieś. Ile jest tyle. Tyle, tu jest tyle, tu wchodzi tyle. I co jakbyśmy... Co jakbym pierniczną dziurę i władował tu odmę? Byłoby jak nic. No, może tu nawet. Trochę by tak było. Jakby to wyglądało. Tu jakby tu odma wchodziła, zaraz za przepływką. Tu, tu walnął odmę. Może. Co myślicie? Będzie miała trochę pod górę, ale może nie będzie źle. No. Tu odmę. Dobra, żeby pchała. No dobra, i będzie jeść swoje gówno silnik. Super. Gdzieś tu. No nam to nie zwali za bardzo. No. Sprawdzimy. Zobaczymy. Dostępnie. Kredeczkę gdzieś kurde zgubiłem. Miałem to robić wkrętarką, ale ręką kurde idzie. Dobre wiertełko, ostre. Tylko chcę sprawdzić, czy nie rozrywa mi, nie? Właśnie coś tu zaczyna jakby rozrywać. Trzy, cztery. Dobra, przerzucę się na wkrętarkę i idziemy to wkręcić. Zrobię to na silniku, bo wiecie. Nie chcę mi się przenosić kamerę. Tylko proszę, nie ściągnij, nie rozerwij.
Dobra. W teorii wchodzi. I dobra. Tu jest tak, mamy taką dziurkę. Obetnę sobie to trochę nożykiem. No, w sumie to szerokość nożyka, więc nie jest zła. Tak samo tu nie. Też jest to, że tu nie będzie doładowania żadnego, więc e, można trochę poszukiwać na tych silikonach, nie? Bo jakby było doładowanie, no to wiadomo, że nie można, no bo to jednak wszystko, wszystko to wymaga. Wymaga odpowiedniej siły chwytu. Dobra, jest czerwone. Jeszcze ciepłe. Łe, kurwa. Kurczę, nie chcę wejść. Ja cię wkręcę tylko. No dobra, mogę rozszerzyć na dwadzieścia cztery. Tak to na razie wygląda. Idę to dokręcić. Zmiana planów, miała być nakrętka. Ale damy silikon. Czerwony. Dopiero na silikonie wkręcimy. Niech siedzi i trzyma. U, ale strzela. Czas kurde mi na głowie wylądowało gdzieś. Dobra. Się łapką zetrze. I jeszcze się wkurzę, to tam po psycholu. Wszelki wypadek i... Dobra. Dajcie, może was wezmę tak. Będziecie widzieć, co robię. Dobra. Dobra. Kurna, wpadło. No to chyba musi być nakrę-, nakrętka. Wszystko usra w silikonie. No to dupa. Wiedziałem, że za szeroką dziurę zrobiłem. Wiedziałem. Dobra, jeszcze raz. Dobra. Znaczy, no kurde, no. Nie wiadomo, co tu zrobić, nie? Bo niby w teorii jest gites, no ale w praktyce nie za bardzo jest gites. Dobra, trochę wytrzasnę silikon. Zobaczymy, na dół, kurde, wyskoczył.
No nie wiem, nie wiem, gdzie jest lepiej w ogóle, czy tak, jak jest wypuszczona, czy jest, nie wiem, mogę spróbować jeszcze raz, ale nie mam czym przykręcić tej nakrętki. Boję się, kurde, że będzie wypadać. Ten kurde problem. Dobra, szukam nakrętki i zobaczymy. Dobra. E, to tak to wygląda. Orypałem to co epoxypolem. Nie, sorry. Nie orypałem to co epoxypolem i teraz czekamy, niech to schnie, nie? I bierzemy się dalej. Czyli drugi pan. Idę po powerbanka, zaraz pada kamera. Lipa. No nie ma, że podnieść, to trzeba coś odciągnąć. Kołeczek? O, skądś. Nie no, nie pęknie. <laughs> Dobra. Lipa. Klasyka. O. No dobra, wezmę tu lepszy tą widelcem, nie? Kurna, wezmę zaraz tu. No idę po bożkę. Czekajcie. Zaraz skurczysyna przyszlifuję. To kurna, żebym siebie nie przyszlifował. Jesteśmy, wszyscy żyją. Urwała się, kurde, znaczy bateria poszła. Jak widzicie, jest już tu prototyp stożka. Znaczy, nie obrażajcie się. Nic tu się wiele nie stało. No, mamy to, nadal mamy to wszystko, to wszystko siedzi jak siedziało. Tak, tylko przyniosłem rurę i ją po prostu wsadziłem. Przepływka, teraz to, no i stożek. I to będzie chyba tak, bo innej możliwości za bardzo tu nie mam. Może trochę bardziej w lewo wysunięte. Tak, tu trochę obniżone, tu się trochę przegnie i gituwa, nie? Tamte już teorii mogę kręcić, ale jeszcze weźmiemy, przeczyścimy sobie rurkę od odmy, bo była zasyfiona. I no. I w sumie tyle, bo to już to pomalujemy sobie tam na niebiesko czy coś i lecimy, nie? Dobra, to idziemy czyścić odmę. Dobra, jak przeczyścić rurkę od odmy? To bierzemy sobie tam patyczka jakiegoś, no, no ale trzeba większego patyczka wziąć. Albo mniejszą szmatkę. Trzeba się zastanowić, żeby się nie przebiło. No tak, żeby weszło, no się niestety przebija. Dobra, lepszy patyczek i wracam. Mam za grubą szmatę, więc wpycham tu po prostu.
I teraz się modlę, żeby się nie zacięła. No, czekajcie, dam wam trochę. Teraz tak przekręcę, o. Dobra. No ale ją chyba jeszcze wyjmę, kurde, bo jeszcze gdzieś jest ta gruba. Dobra, na pół. Na pół i robimy wyciór. Cyk, fuch, do dziurki. No, teraz powinno już iść bez problemu. Prostujemy rurę. I jeszcze do góry. Naprostowywujemy rurę. Dobra. Teraz to będzie wychodził syf. O Jezus, ale tam się syfu na... nabrało. Teraz bierzemy drugą szmatkę. Widzicie? <laughs> No tak to nie. Kurna, nie wiem, o co się uchwyt od chłodnicy. Widzicie, jaki tam żur idzie? Czekajcie, będziecie tu widzieć tu? Ale może lepiej byście widzieli to na silniku. O! Rurka będzie wymieniona. Patrzcie, jaki żur. Majonez. Winiary. O, kurde, jak duży pył. Tak wygląda silnik malutki, kurna. Dobra, szmatka. Kolejny. O. Korek. Wytrzyśmy go z tego żuru, co tu wpadł. Proszę cię, silniczku. Dobra. Teraz pryśnimy to myślę jeszcze ee, panem cleanerem. Teraz pasuje jakoś podłączyć. Więc musimy wziąć to z powrotem. To jest wszystko kurde mokre. I przechylić tak na mnie bardziej. O! Szybciej niż myślałem poszło. Dobra. I teraz ukierować to w kierunku tym, co będzie. A, będzie w drugą stronę. Nie, dobra. Tak będzie. Może ją skrócić trochę. Dobra. No, no tak. Czyli plus minus to będzie tak, a czujnik wychodzi tu. No, czyli czujnik, czujnik bym chciał w sumie. Tu się gdzieś kończy, to sobie trzeba zaznaczyć. Tu się gdzieś rurka kończy. Rurka kończy, czyli czujnik byśmy chcieli gdzieś tu może by był git, nawet niżej może tu.
Zeskoczę sobie po kredkę. Dobra, jesteśmy. Eee, czujnik miał być, kurna, już nie widzę gdzie, gdzie on jest. Tu. No, tam jest. Dobrze, że wiertło jest tępe. Jak zawsze. No nie, <laughs> kurna, ale nie teraz. Dobra. No, oko jest dobrze. No to wierci jeszcze, ile to na oko? Kurna. Dobra, wracam z inną wiertarą, czekajcie. Dobra, zobaczymy, ile uda się nam nagrać, bo powerbank pada. Kurde, nie da się wrócić od razu. Dobra, do powerbanku, ile? To jest, my się nie blokujemy. I tu tego, tu docisk. Żeby rury nie ugięło, nie? Oczywiście. To kurna ile udaru, bądź skosiło nóż. Lepiej. Nie kurna to. Dajemy radę. Dajemy kurna rady. Dobra, mocno. Potężne wiertło. Robi wrażenie. Jak mi się zatrzyma, to wiadomo, co będzie. Dobra. Kurna, większego strach zakładać. Sprawdzimy jeszcze raz. Trochę mi przeszedł ten. Może było coś twardszego, nie wiem. Jeszcze raz, kurna, to robi więcej. Nie wiem, jak to tam. Coś tam podziało. No i powerbank padł chyba. Teraz lecimy po wtyczkę. Dobra. O! Kurde, to było czy nie? Druga stronę? Nie masz szans, kurwa, co?
Jak tam bateria? dwadzieścia jeden procent, dobra, nie nie chcę się tam fokusuję na czym chcę. Trzymam was, to szukam rozwiązania. No dobra, walimy wiertłem takim jeszcze kurwa dłuższy. To będzie trochę kurwa. Czekajcie, muszę znaleźć. No dobra, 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 może teraz. Nie chcę kurwa iskry, ale nie z tego co trzeba. Przyczyn technicznych będziemy przykręcać teraz e, po prostu przyczesany teraz e, jednym e, no jednym silikon po prostu. Bo bawiłem się wkrętarką, bo tamta to mi prawie łapę urwała. No i jest gituwa. Dlatego sobie przykręciłem ten silikon już na swoje miejsce. Jeden, ten tam na przepustnicę. No, tylko kurde, jeszcze zobaczymy może. Mam nadzieję, że się trzymają mocno. Dobra. Już kurde, trochę w dół uwarło. Ja bym to zrobił tak, że przemyłbym to jeszcze raz zmywaczem, jak słyszeliście z tym filtrem. Ja bym tam walnął silikonu trochę. Wiem, wiem, silikon, silikon. Silikon nie pomożemy. Robię na silikonie. Ja kurna. Na silikonie robię, wciągnie ci w dole. No to wciągnie, kurna, przemieli jak wszystko. Dobra, daj mi się tu na dół. Da, nakładam silikon tu. Mm, tylko kurde, trochę idzie słabo. Tak, twardy. A ile powietrza tam napchali. Pozdrawiamy firmę silikonową. Więcej powietrza niż silikonu. No, niech to ładnie doszczelni na dole. No, fuch. Dobrze nie. Trochę tego na dół wyleciało na dół. Ale podniesiemy jeszcze. No, będzie problem. Może być lekki problem właśnie z tym, ale no myślę, że będzie gites. Szczoteczką to teraz choruję, nie będę palca brudził.
Dobra. Byłem. Tu oczywiście magnes przypychany. Magnes przypychany. Cyk, cyk, tak to było. Tak, to, to, to. To tak. Pokręcimy. Gdzie jest fajka? Czekaj, tutaj. Dobra. Mam nadzieję, że tu mi, tu mi najdzie obejmę i tam mi najdzie obejmę. To trzeba brać powoli. I tam przeszkadza, ale może się będzie lepiej. Kurde, no to jest list się tu. To w ogóle nie siedzi na tym. Wiem, panie przycinaj tu. To on się kurwa robi. To nie wiem, czy mi ściągnie na siedem pięć w ogóle. No dobra, kurwa, to sobie to bo nie. Powinno być. Myślałem, że łatwiej. Złapać. I to pociągnie ten mocno wystarczy. To jest, ale myślę, że to tak. Włączamy się chylić.